Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie w tej czwartkowej kromce słowa. Dzisiaj posłuchajcie słów z Ewangelii według świętego Marka. Jezus przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi i przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę, prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie. Ale idźcie obuci w sandały, nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich: gdy do jakiego domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli w jakim miejscu was nie przyjmą, nie będą was słuchać, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Oni więc wyszli i wzywali do nawrócenia. Wyrzucali też wiele złych duchów oraz wiele chorych namaszczali olejem i uzdrawiali. Dzisiaj słyszymy polecenie Pana Jezusa skierowane do Jego uczniów. Gdy nie będą przyjęci w jakimś miasteczku, niech wychodząc stamtąd strząsną proch z nóg. To jest ważne w sytuacjach, gdy rozmawiamy z drugim człowiekiem i widzimy, że on buduje mur. Nie chce przyjąć prawdy. Ten człowiek zaprzecza problemowi, na który mu wskazujemy. Jest głuchy na problem. Wtedy nie ma sensu chcieć pomagać na siłę. Można dokonać symbolicznego gestu strząśnięcia prochu z naszych nóg. Co ten gest będzie wyrażał? Czym będzie się on przejawiał? Daj takiej osobie wyraźny sygnał. Zamiast daremnie burzyć mury, których się na siłę nie da zniszczyć, powiedz jasno i dosadnie: człowieku, nie chcesz usłyszeć prawdy. Masz zamknięte uszy i zostawić go z tym. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.